Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie i dziś jesteśmy na Minecraft Survival i jak oglądacie mnie już trochę dłuższy czas, to wiecie, jaka to jest seria, jestem po prostu sama i gramy sobie tutaj na Survivalu i jesteśmy dalej w tej wiosce i no, w dzisiejszym odcinku będziemy chyba budować domek w tej wiosce, no bo jestem, no po prostu wątpię, żebyśmy znaleźli drogę do naszego wcześniejszego domu przez tą kopalnię, w której byliśmy, bo szliśmy, szliśmy i nie wyszliśmy tą samą drogą, jaką przyszliśmy. <laughs> A więc wyszliśmy właśnie tutaj i jesteśmy tutaj w jakiejś wiosce, no i przywłaszczyliśmy tak naprawdę sobie tutaj domek. <laughs> Tutaj mamy moje wszystkie rzeczy, mamy nawet 3, 4 diamenty, jakieś skórzane rzeczy, ale to w ogóle nie będę ubierać, bo to nawet nic mnie tak naprawdę nie chroni. No i co, możemy w sumie popatrzeć, jakie tutaj fajne miejsca są na domki. Może, myślę, że w tej wiosce nie ma co, ale na przykład możemy tam, na tej górze. Fajne to by było takie miejsce, jakby w tej górze na przykład zamieszkać. A więc myślę, że to by było nawet spoczko, słuchajcie. No i możemy w sumie chyba już zaczynać coś robić, bo w sumie nic innego tutaj teraz nie mamy za bardzo do roboty, jak tak nie jesteśmy tam, gdzie byliśmy przedtem. Tutaj mamy w ogóle jakiś wielki kanion, ojeju. Tam się musimy kiedyś wybierać, tylko teraz już postarajmy wyjść tą samą drogą, którą przyszliśmy, aby się znowu nie zgubić i znowu nie iść do jakiegoś innego miejsca. A więc no słuchajcie, myślę, że możemy powoli już tak jakby sobie się osiedlać i sobie przywłaszczać tą górę. Tylko nie wiem, na której górze miałby być ten domek, na tej czy na tej, ale myślę, że na tej, bo ta jest taka bardziej wygładzona, a więc myślę, że zaczynamy. To będzie taki nie za ładny domek, bo będzie tylko w sumie z drewna, to nie będzie z jakichś, kurczę, epickich tych bloczków, ale z drewna domek, ja zawsze buduję z drewna, więc no, buduję po prostu <laughs> z drewna. No i dobra, myślę, że możemy zacząć, tylko czy mamy jakieś drewno? Serio, nie mamy żadnego drewna, serio? A nie, dobra, jestem ślepa, mamy, ale z tego to chyba bym nie chciała drewna. No to Musimy pozbierać ten drewno. Z tego możemy sobie przywłaszczyć. Czemu ja cały czas mówię przywłaszczyć? Z tego możemy sobie zrobić patyczki. Mamy aż tyle patyków, no za dużo nawet. No ale zrobiliśmy to, niech będzie. Zrobimy dwie siekierki. Dwie siekierki? Tak, chyba tak. Dwie siekierki od razu. Hop. Okej, mamy. I chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że odcinki będą się pojawiać od poniedziałku do piątku w godzinach gdzieś tak pomiędzy 16 a 17. Myślę, że takie pory będą mi pasować. No a w sobotę i w niedzielę nie będzie filmów, ale no po prostu już chcę mieć po prostu jakieś dnie, żebym nie musiała wstawać i montować, a więc po prostu to będzie tak wyglądało, jak wam <laughs> powiedziałam przed chwilą. No i dobra, myślę, że możemy zaczynać coś tutaj kopać, zbierać jakieś drewienko. A więc hop, hop. No i słuchajcie, no napiszcie, może nie jak wam mijają wakacje, bo w sumie już no prawie koniec wakacji. Ja w ogóle masakra, że tak to szybko się, słuchajcie, skończyło. No naprawdę, ja naprawdę tak bardzo mało się spotykałam z jakimiś kolegami i koleżankami, że to masakra, naprawdę. I tak mi to strasznie szybko zleciało. Jeszcze przez tą kwarantannę to wszystko, to tak wiecie, wydawało się, że tak strasznie, strasznie dużo czasu mamy i tak dalej. No a tu wiecie, no, bardzo szybko to minęło. Już został praktycznie nawet tydzień, ja już muszę się przygotowywać do szkoły, muszę zacząć już ćwiczyć coś na fortepianie, bo nie wiem, czy wiecie, ale chodzę do szkoły muzycznej, gram sobie na fortepianie. No i to już będzie w sumie ostatni rok w mojej szkole muzycznej, to już będzie ostatni szósty rok. No i zobaczymy, czy pójdę na drugi stopień. Drugi stopień? Czekajcie, nie wiem, <laughs> zapomniałam, jak to się mówi. Ale po prostu nie wiem, czy pójdę dalej, czy już zakończę tą karierę <laughs> szkoły muzycznej. Nie wiem, nie wiem. W sumie z jednej strony bym chciała, a z drugiej troszeczkę mi się, powiem wam szczerze, że troszeczkę mi się już nie chce, no bo no wiecie, jak to jest, no na początku się tam chce, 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 a potem już to no troszeczkę już mija ta zachęta straszna. A więc po prostu, no wiadomo, wiadomo jak to jest. Jeżeli ktoś gra na jakimś instrumencie lub chodzi nawet do szkoły muzycznej, to niech mi napisze w komentarzu. Będę przypinać oczywiście serduszko.
No, my mamy już troszeczkę tego drewna, ale myślę, że to i tak nie wystarczy. No bo nawet na taki zwykły domeczek nie wystarczy tak tyle drewna tylko. No bo tak naprawdę to jest tylko no 2 staki i pół. No ale myślę, że przydałoby się jeszcze troszeczkę więcej tego drewna, a więc myślę, że wykopiemy tak kilka jeszcze drzew, skopiemy i może to wystarczy. A więc szybciutko skopiemy je. No i napiszcie, jak wam w ogóle je już w sumie minęły, a nie mijają, bo jak mówiłam, strasznie to szybko mija, ale napiszcie, jak wam minęły już w sumie wakacje, czy się nudziliście, czy nie wiem, coś jakieś, na coś chodziliście i wam się tak też nie nudziło. Mi się nie nudziło, ponieważ zaczęłam nagrywać w sumie chyba no, na wakacjach. Na wakacjach chyba zaczęłam, słuchajcie, nagrywać. To mi się, słuchajcie, no tak strasznie nie nudziło. Ale ja w ogóle, wydaje mi się, że strasznie długo nagrywam już na YouTube'a, a ja nagrywam tak naprawdę chyba 2 miesiące. Co nie? Chyba coś w tym stylu. Ojeju, na serio. <laughs> Serio, masakra. Serio. Ja myślałam, że nagrywam, nie wiem, jakieś, no nie wiem, 4 <laughs> miesiące, 3, a tu kurczę już 2 miesiące. W sensie nie już, tylko 2 miesiące. Serio. <laughs> Myślałam, no serio myślałam, że w ogóle o wiele dłużej nagrywam. No a więc, no ale, a więc nie wiem, <laughs> co ja w ogóle mówię, dobra, nieważne. Dobra, może nieważne, co ja teraz mówiłam, może zacznijmy coś już budować, ten nasz domek i tak dalej. Musimy tylko, w ogóle już zepsuję to wszystko, jakbyście słyszeli jakieś stuki, mam nadzieję, że nie słyszycie. Nawet nie wiem, co to jest, nawet na serio, nawet nie mam pojęcia zielonego, co to robi ten stuk. Ale dobra, bierzemy wszystko, bierzemy wszystko. Ubrałam nawet zbrojkę, żebym miała więcej miejsca w ekwipunku. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Tyle, ale ja bym chciała, słuchajcie, wziąć tą skrzynkę, nie? Żebym miała skrzynkę. Tylko, kurde, i teraz muszę tak... O, dobra, mam dwie skrzynki, dobra. Zaraz tutaj przyjdę po tamte. Tylko szybko jakoś, nie, muszę się spiąć na tą górę. Wielgaśną górę i muszę, nie wiem, jakoś tam odłożyć te wszystkie rzeczy. Ale to w ogóle... O Boże. Teraz się właśnie skapłem, że cały czas będę musiała... Skapnęłam, nawet nie wiem. Że będę cały czas musiała tak wchodzić na tą górę. Chyba że zrobię sobie jakąś, nie wiem, drabinkę czy coś w tym stylu. I chyba to by był dobry pomysł, słuchajcie, no bo tak to...
No kiepsko tak cały czas parkurować, tak chodzić, nie? A więc no, dobra, wchodzimy na tą małą i teraz na tą wielką. Dobra, odłożymy te wszystkie rzeczy do tych skrzynek i pójdziemy jeszcze raz po wszystkie rzeczy, które tam były. Bo z tego co wiem, to tam są jeszcze diamenty, a więc chcecie po prostu teraz streszczać, żeby mi one nie zniknęły, ale chyba znikają. Długo takie przedmioty mi się wydaje. Ale tu ładnie, ja ciebie. Długo takie przedmioty znikają. Kurde, okej. No ale tu ładnie. O wow. Wow. Teraz nie wiem, czy na dole zamieszkać może. Dobra, nie, będziemy mieć taki widoczek fajny. Fajny widoczek, dobra. I tutaj odkładam moje wszystkie rzeczy, czyli to, to, <laughs> ale to fajnie wygląda takie w śniegu, tak jakby. To. Jeszcze to odkładamy. Mam jakieś piecyki? Serio? Dobra, po prostu odkładamy te rzeczy wszystkie. Hop, hop, hop. Ja w ogóle nie wiem, jest coś takiego, że na przykład klikasz jakiś klawisz albo klawisze i możesz dać cały ekwipunek do skrzynki, nie wiem. I mi się wydaje, że tego czegoś takiego nie ma, przynajmniej ja o tym nie słyszałam, nie widziałam i też tego nie umiem zrobić. A jeżeli wy umiecie, to napiszcie mi w komentarzach i jeżeli <laughs> napiszecie komentarz, <laughs> czy chcecie odcinki czy chcecie więcej odcinków, jak ja sama tutaj sobie gram na survivalu, to musicie to napisać, a ja będę przypinać serduszko oczywiście. Zawsze przypinam serduszko, nawet jeżeli no napiszecie to coś, co ja nie chciałam, ja chciałam, żebyście napisali, a nie napiszecie tego, to i tak wam przypnę serduszko, chyba że nie wiem, to jest jakieś obraźliwe słowo, no to <laughs> nie przypinam serduszka. To jest akurat wiadome. Wiadomka, wiadomka. Dobra. Nic nie zniknęło. Dobra, mamy tutaj też piecyk, mamy też 4 diaksy nasze i to chyba wyprowadzka. Bardzo dobrze mi się było tutaj w tym domku mieszkać, na serio, bardzo <laughs> pięknie. Daleko było się od tej wioski. W ogóle to jest taki opuszczony w sumie domek, bo nikt tutaj tak naprawdę nie chodzi, dlatego sobie go przywłaszczyłam, bo wszyscy wieśniacy mieszkają tam w tych domkach. To jest taki opuszczony domek. No i no. Tak dziwnie trochę. A dobra, posadzimy tutaj te wszystkie drzewa, bo mamy jakieś nasionka.
A tam na górze właśnie też jest taki problem, że nie będziemy mieć nawet żadnych drzew. Jakbyśmy potrzebowali jakieś drewno, to żadnych nawet drzew nie będziemy mieć. No ale myślę, że sobie jakoś poradzimy, spokojnie, poradzimy sobie. Poradzimy, nic się tutaj nie stanie, dobra. Uff, ale wchodzimy jeszcze raz i no, zobaczymy. Jezu, naprawdę nienawidzę. Dobra, zbierzemy sobie ten węgiel troszeczkę w sumie. Bo nawet chyba węgla nie mamy, tak mi się coś wydaje. Aha, tylko dwa, no to jest rzeczywiście bardzo superowo. A więc no super, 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 super. Wchodzimy, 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 ponieważ to jest takie chyba najprostsze wejście, że wejście na początku tutaj, a potem tutaj, bo tutaj są takie schodki tak jakby wyrobione, a tam to by musiała jakoś chyba skakać lub nie wiem, <laughs> coś tam wymyślać. A ja tutaj, oj, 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 hop, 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 hop. Dobra, wchodzimy na tą wielgaśną górę, na której oczywiście zamieszkamy. I odkładamy wszystkie rzeczy i zajmujemy się właśnie tym budowaniem. Budowaniem tego naszego domku. W ogóle tyle już czasu minęło, tyle minut już minęło, a ja dopiero nie ja na serio, ja nic nie zaczęłam. Nie, no nie, to naprawdę jakaś masakra. Dobra, robimy tak, szybciutko to ten niszczymy. Teraz taki sprint, dobra, szybciutko to, szybciutko to. I jakby to zrobić, słuchajcie, teraz już trzeba się jednak skupić troszeczkę, ale chciałabym mieć taki widoczek fajny. Wiecie, jak to jest fajne, tak. Dobra. Tylko jest problemix. Taki mały. Ja nie, no ale co ja w ogóle robię? Ja nie na tej chciałam. <laughs> Ja chciałam na tej mniejszej, słuchajcie, bo tutaj jest bardziej wyrównanie. Wiem, że jest mniejsze i głupszy widoczek troszeczkę. Ale no tutaj jest, słuchajcie, bardziej wyrównane, że tak powiem. Tylko chyba aż dopiero tutaj. Dobra, nie, my to, słuchajcie, wyrównamy. My się tutaj ten... Albo chyba, że tutaj. Oj. Chyba, że tutaj zrobimy. W sumie będzie takie fajne. Yeah, możemy tędy wchodzić i wychodzić. No i znalazłam. Dobra, fajnie. Okej, myślę, że tutaj możemy zacząć chyba. Chociaż nie jestem pewna. Dobra, zacznijmy tutaj. Zacznijmy tutaj. Niech będzie, że tutaj zacznijmy. Dobra, tylko tak. Tutaj to rozwalamy. Tutaj będzie... Nie, nie tutaj. Musi być troszkę dalej. Żeby się to zmieściło.
To tutaj niech będzie wejście. Ja mam jakąś łopatę, bo już naprawdę nie chcę tego rozkopywać wszystkiego. Bo ja naprawdę nie wierzę, ja nie mam żadnych rzeczy pożytecznych. Ja naprawdę nie mam żadnych łopaty, nie mam naprawdę, kurczę, dobra, no nieważne, się głupie strała. Dobra, tyk, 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 w ogóle śnieżki, pum, pum, pum. Rzucamy tam gdzieś. Okej, to rozwalamy szybko i będziemy mogli już zacząć budować. I to słuchajcie, nie będzie taki zwyczajny domek. To będzie taki zwisający w sumie domek, można powiedzieć. Okej. Okejka, tutaj wchodzimy. Pyk. Pyk. Wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy, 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 <laughs> wchodzimy. Okej, okej, okej. I to chyba będzie ostatni już, chociaż zobaczymy, słuchajcie. Zobaczymy, podbudujemy się troszeczkę o tutaj do przodu i zobaczymy. O, jesteśmy na tej wysokości, jeszcze nie widzę, bo nie jestem tam. Jesteśmy na tej wysokości, słuchajcie. No myślę, że to jest wystarczająca tutaj ten. Albo nie, jeszcze, słuchajcie, nie. Jeszcze niestety nie. Coś mi tutaj nie pasuje. Jeszcze musimy trochę dalej. Dobra. Hop. Zrobimy tylko w sumie takie zejście, takie jakby na dzisiejszym odcinku, bo nic innego, nic większego i innego się niestety nie uda nam zrobić. Dobra, tutaj chyba jest już wystarczająco. Już nie będę niżej schodzić. I tutaj, słuchajcie, będzie wejście do naszej chałupy. Do naszej chałupy, ale to tak nie będzie wyglądać, jak wy myślicie teraz pewnie. Myślicie w ogóle coś innego, a to tak, słuchajcie, nie będzie wyglądać, jak wy tam macie w główkach. Ponieważ to jeszcze będzie tutaj dach, będzie taki, nie zdradzę jaki, musicie po prostu oglądać moje filmy, jak was to interesuje i będziecie po prostu wszystko wiedzieć, tak, wiedzieć. Okej, pyk. Dokończymy tylko tutaj to wyjście, wejście, wszystko naraz, tak w sumie. Okej. No i co, no na razie to już wszystko chyba. Tutaj jeszcze będziemy, oj, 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 ja widzę, ile tutaj będzie pracy, ale słuchajcie, no zrobimy to. Zrobimy to dla fajnego, słuchajcie, tutaj domeczku. Musimy to po prostu zrobić. Myślę, że to by było naprawdę fajne, jakbyśmy mieli taki domek, bo to będzie przede wszystkim ładny widoczek, o, ale ładnie. I w ogóle naprawdę będzie przepięknie. Cały czas mi głupie te drzwi tak klekoczą. Ja naprawdę powietrze jakieś lub nie wiem, o co chodzi. Serio. Masakra. Dobra.
Tutaj będzie zejście i tutaj jeszcze będzie, słuchajcie, schodki, które już na dzisiejszym odcinku jeszcze zrobimy. I ja jestem po prostu pewna w 100%, że wy nawet nie wiecie, co ja robię. A więc no, jeżeli chcecie zobaczyć, co ja tutaj zrobię, no to musicie zasubskrybować ten kanał, zostawić dzwoneczek, aby nie przegapić właśnie filmów, w którym będę budowała ten domek. Chcę wam już powiedzieć, że będą się pojawiać live'y, słuchajcie, i to prawdopodobnie będą się pojawiać live'y na przykład w sobotę, bo wtedy nie będzie filmów, i na przykład w sobotę będą się pojawiać live'y, a więc jeżeli chcecie tutaj dalej być ze mną i chcecie mnie dalej oglądać, to was bardzo serdecznie zapraszam właśnie. No i co, no myślę, że możemy już kończyć ten odcinek. A więc jeżeli on się wam spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmików. No i po prostu do następnego odcinka. Pa, pa!